Dzisiaj będę otwierać takiego tu mister Boxa z Candy Horse'a. Bardzo ładnie zrobiony. Jeszcze go nie otwierałam. Więc o tutaj sobie hop. O, tutaj. O, dobra, rozwiązałam. Mamy tu taką ładną wstążeczkę. Wow. Dobra, i co my tu mamy? E, ja tego mister Boxa mam z Kawaliady, bo byłam na Kawaliadzie. E, tutaj, o, taką eklerkę świąteczną. To świąteczny teraz mister Boxy. E, co my tu jeszcze mamy? Mamy tu takie cynamonki. O, ciekawie to wygląda. I coś jeszcze? Tak. I mamy jeszcze taki labirynt. E, dobra. Cynamonki mają taki skład prosty dosyć. Białko, włókno, popiół, e, popiół, popiół? Całkowity? Dobra, nie rozumiem. <clears throat> Taka eklerka ma bardzo prosty składzik. I mąka pszenna, y, y, p, wszędzie ziarni, ziarnista mąka, kukurydziana, pełnoziarnista, owsiana, y, olej innany, woda, lukier królewski y, i posypka cukrowa. No więc taką eklerkę możecie kupić swojemu konikowi na Candy Horse. I jeszcze taki śmieszny labirynt, też ciastka. To też jest ciastko. Właśnie jest śmieszno. Widzicie? Taki labiryncik na początku, a potem takie ciasteczko. Y cynamonki tu sobie otworzymy. O, mam. O, i cynamonki wyglądają tak. A jak ładnie pachną. Tutaj nie wiem, czy tego To ciasteczko sobie otwierać. Chyba sobie otworzymy. Tutaj te cynamonki i to ciasteczko sobie otworzymy to. Nie, w sumie spróbujemy eklerkę otworzyć. Na razie taki to ciasteczko zostanie dla mojego konika. Dobra, jak ta eklerka. Przepraszam was za takie słabe ujęcie, ale nagrywam to wszystko telefonem. No, taka eklereczka. Więc koniki będą miały pyszne. Dzisiaj właśnie był ostatni dzień kawaliady. A to już mówię, zostawię sobie na gwiazdkę. I to w gwiazdkę zrobię wam skrót, jak otwieram właśnie to ciasteczko. Dobra. To narka. Pa.